Cześć, słuchajcie, szybki update, e, jesteśmy w Wenecji. Em, No i co? I o drugiej w nocy była konferencja prasowa, a, na której powiększono strefy, a, czyli jest, jeżeli chodzi o rozmiar, zasięg tego więcej niż mniej. A, ale będzie możliwy wjazd i wyjazd, e, będą kontrole. A, Widać, widać wojsko, widać policję na ulicach. Właściwie minąłem może trzy samochody jadąc, e, od hotelu, więc zrobiło się pusto. E, jedyny autobus w mieście. A, no zobaczymy. W Wenecji też nikogo nie ma, jestem na parkingu sam. A, jadę do hotelu odpoczywać i myśleć, co to będzie, co to będzie, więc zobaczymy. No. Na tą chwilę powinno się udać dzisiaj stąd wyjechać, e, zgodnie z planem na południe. No a czas pokaże. Czas pokaże. Bo jak zwykle zamęt, e, plotki a, i, i fake newsy. A, no ale jak widać, e, nie wprowadzili tego najgorszego scenariusza, mimo że wiele miejsc pisało, że wprowadzili. A to projekt, który wypłynął, nie został, że tak powiem, w stu procentach, e, poparty, tak, i, i, i zmiany wprowadzono. Nie wprowadzono tej czerwonej strefy i to jest, em, w tej chwili dla nas tutaj najważniejsze. Pozdrawiam.